No cześć, w tym odcinku po raz pierwszy na tym kanale tak na poważnie poruszymy sobie temat FIRE, czyli ruchu, którego uczestnicy dążą do przejścia na wcześniejszą emeryturę, ale wydaje mi się, że chyba przede wszystkim do niezależności finansowej. Chodzi o odłożenie i odpowiednie zainwestowanie takiej kwoty, żeby stopniowo uniezależniać się od pracy, którą wykonujemy i być w 100% odpornym na wszystkie niespodziewane koszty. Przez ostatnie lata sporo na ten temat rozmyślałem i doszedłem do wniosku, o czym już wspominałem w jednym z podcastów, że to nie samo posiadanie pieniędzy czy przedmiotów daje poczucie szczęścia, ale ważnym elementem szczęścia jest ten potencjał, który posiadanie dużej i zainwestowanej kwoty generuje. To znaczy oczywiście na takie ostateczne szczęście składa się wiele czynników i pieniądze czy inwestycje nawet nie muszą być jednym z nich, ale jeśli dobrze się zastanowić, to znaczna większość konfliktów rodzinnych jest właśnie na tle finansowym. Wychowując się na wsi wielokrotnie słyszałem opowieści o rodzinach skłóconych o kawałek ziemi czy kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy złotych spadku. Posiadając powiedzmy 500 000 złotych w akcjach w takiej sytuacji co najwyżej się uśmiechniesz pod nosem, machniesz ręką i pójdziesz w swoją stronę. Nawet nie chodzi o to, że gardzisz takimi pieniędzmi, ale dla takiego błogiego uczucia spokoju, że nie musisz na nikim polegać, ani liczyć na jakieś dary od losu, wygrane na loterii czy zasiłki, no bo sam jesteś w stanie zbudować swój majątek. Ruch FIRE powstał właśnie na takich fundamentach i strasznie mi się to podoba, bo ta filozofia zakłada, że to ty jako jednostka bierzesz pełną odpowiedzialność za swoje życie, rozwój i zapewnienie sobie dostatniej emerytury. Gdyby udało się zbudować w Polsce większą społeczność wokół tego ruchu, to byłaby to bardzo przyjemna odmiana od ludzi, którzy bez przerwy wykłócają się o to, kto powinien dostać większy socjal i komu się należy, a komu nie. W tym miejscu zaznaczę, że ten odcinek jest raczej taki rozrywkowo-publicystyczny, ale mam wrażenie, że z wieloma rzeczami się tu zgodzicie, a może nawet czymś zainspirujecie. Gdyby ktoś chciał pomóc mi poświęcać więcej czasu temu kanałowi, to istnieje kilka opcji wsparcia, przede wszystkim subskrypcje, łapki i komentarze, a ewentualnie można kliknąć w link pod tym wideo i postawić mi wirtualną kawę, czego absolutnie nie wymagam i wolę, żebyście wydali to na akcję. A propos akcji, od razu zaznaczam, że droga do FIRE jest nierozerwalnie związana z rynkiem kapitałowym, bo giełda jest akceleratorem naszego bogacenia się. Przy okazji chciałem obalić dwa powszechne mity dotyczące giełdy. Pierwszy mówiący, że giełda to hazard i wiąże się z ogromnym ryzykiem, a drugi, że trzeba mieć niesamowitą wiedzę i duże pieniądze, żeby zacząć inwestować. Jeżeli chodzi o pierwszą kwestię, to istnieją swoją drogą bardzo proste, giełdowe strategie, które w całej historii rynku w Stanach Zjednoczonych prędzej czy później wychodziły na plus. Taką strategią jest chociażby inwestowanie w S&P 500, czyli indeks 500 największych amerykańskich spółek. W skrócie, wystarczy regularnie kupować taki indeks za pomocą ETF-a, czyli takiego taniego funduszu pasywnego i po prostu czekać.
Oczywiście faktycznie nawet najbezpieczniejsza strategia będzie wiązać się z pewną zmiennością i ryzykiem, ale jeśli wydasz te pieniądze na drogie ubrania, telewizory, konsole itd., to ryzyko utraty wartości tych rzeczy jest niemal stuprocentowe. Dodatkowo kupując co roku najnowsze modele telefonów czy tony ubrań, których nawet później nie nosisz, pracujesz tak naprawdę na majątek jakiegoś kolesia po drugiej stronie świata, zamiast na swój. Giełda daje możliwość stania się współwłaścicielem takiego biznesu i zarabiania na ludziach, którzy pod wpływem mody są w stanie wydać 3000 zł na bawełniany t-shirt. Takim symbolem trendu, o którym mówię, jest fakt, że najbogatszym albo drugim najbogatszym człowiekiem na świecie jest w tej chwili właściciel Louis Vuitton, czyli firmy sprzedającej właśnie takie luksusowe ubrania. Ja w pewnym momencie przestałem się temu dziwić i z tym walczyć, a zacząłem starać się na takich trendach zarabiać właśnie dzięki giełdzie. Czyli podsumowując, giełda oferuje nam możliwość stania się właścicielem zamiast tylko konsumentem. Drugim mitem jest duży kapitał potrzebny, aby wejść na giełdę i skomplikowany proces zakupu akcji. Tak naprawdę, jeśli nie chcemy się bardzo zagłębiać w działanie rynku finansowego, co swoją drogą polecam, bo to ciekawe, to wystarczy może jeden dzień nauki obsługi konta brokerskiego, no i trochę ponad 100 zł, bo tyle kosztuje jedna jednostka takiego prostego ETF-a od Vanguarda, który inwestuje za nas 80% kapitału w akcje z całego świata, a 20% w obligacje i znajdziemy go wpisując u naszego brokera ticker V80A. No i jest to jedna z tych niezawodnych strategii w dłuższym terminie, o których wspominałem wcześniej. Ja sam obecnie z tego nie korzystam, bo giełda jest jednym z moich hobby i chcę się po prostu przez jakiś czas tym pobawić, dlatego obecnie inwestuję aktywnie, głównie w spółki dywidendowe. Czyli podsumowując, potrzebujemy parę godzin na ogarnięcie procesu kupowania akcji lub ETF-ów i trochę ponad 100 zł, aby móc zacząć inwestować. Przy takich kwotach oczywiście trzeba uważać na prowizję, ale mamy chociażby w Polsce XTB, które oferuje kupno akcji i ETF-ów bez prowizji. Ponieważ dążenie do FIRE przypomina trochę taką długą <laughs> grę komputerową i sam w taki sposób o tym myślę, to podzieliłem tę drogę na 10 poziomów. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że wcale nie musisz przejść do 8 czy 10 poziomu. Nawet osiągnięcie trzeciego, czwartego czy piątego etapu już powinno sporo zmienić w Twoim życiu i sposobie myślenia o zarabianiu, oszczędzaniu i inwestowaniu, a także dostarczyć sporo praktycznej wiedzy o funkcjonowaniu świata finansowego, no i nie tylko finansowego.
Zacznijmy może od tego, że jeżeli decydujesz się na udział w takiej grze, to będziesz musiał coś poświęcić. Zresztą podobnie jak w grach komputerowych płacimy naszym czasem, żeby postać stawała się coraz silniejsza. No i tak tutaj budujemy nasz portfel, pracując i oszczędzając. FIRE na pewno nie jest dla osób, które wydają wszystkie zarobione pieniądze, bo to tak jakby przechodzić w kółko ten sam poziom i nie robić żadnych postępów. Trochę nuda. Omówimy sobie teraz kolejne etapy. Każdy z nich będzie zawierał jakąś kwotę oszczędności, którą powinniśmy na danym etapie mieć i którą powinniśmy rozsądnie zainwestować. W tym materiale zakładam, że Twój kapitał będzie w stanie generować jakieś 7,5% rocznie. Trochę wyższe realne stopy zwrotu dawał historycznie indeks S&P 500, więc generalnie taki wynik jest raczej do zrobienia, a nawet jeśli Twój kapitał rósłby tylko o wartość inflacji, to moim zdaniem i tak warto. Cały proces oczywiście się wydłuży, ale to na tyle przyjemna, satysfakcjonująca i rozwijająca droga, że wydaje mi się, że w takiej sytuacji i tak nie żałowalibyście ostatecznie tej decyzji o dążeniu do FIRE. Dodatkowo w dowolnym momencie można przecież to przerwać, a kapitału, który zgromadziliśmy, nikt nam nie zabierze. Poziom pierwszy od 0 do 2000 zł. Tak naprawdę to jeśli jesteś w stanie zacząć grać w tę moją grę, to już jesteś w naprawdę niezłej pozycji, bo większość Polaków nie będzie w stanie odłożyć nawet niewielkiej sumy pieniędzy z przeznaczeniem na inwestycje. Tutaj kluczowa jest umiejętność zaakceptowania tego, że na owoce naszej inwestycji przyjdzie nam poczekać przynajmniej parę dobrych lat, a tak racjonalnie nastawiłbym się na jakieś 10-15. Wiem i pamiętam, jak trudne to było na początku, ale tutaj musisz zaufać, że z czasem i wielkością portfela coraz łatwiej przychodzi odkładanie kolejnych pieniędzy, bo nominalny zysk z naszych inwestycji przestaje być liczony w batonikach z Lidla, a zaczynamy przeliczać go bardziej na jakieś telefony czy laptopy i dochodzi do nas, że same inwestycje mogą faktycznie generować realne i duże pieniądze. No dobra, czyli poziom pierwszy osiągasz w momencie, kiedy po pierwsze uda Ci się pozbyć jakichś wysoko oprocentowanych długów konsumenckich i nie wliczamy tutaj oczywiście kredytu hipotecznego, a po drugie jesteś w stanie albo zarobić na tyle dużo, albo żyć na tyle oszczędnie, że udaje Ci się regularnie odkładać na konto oszczędnościowe jakieś niewielkie kwoty. Specjalnie powiedziałem tu o koncie oszczędnościowym, bo dysponując początkowo niewielkimi środkami, dobrze jest dać sobie czas na spokojne poczytanie o rynku finansowym i innych możliwościach inwestycyjnych, a chwilowo gromadzić oszczędności właśnie na koncie, lub lokacie. Szczególnie, że akurat kiedy nagrywam ten odcinek, możemy znaleźć naprawdę niezłe oprocentowanie tych produktów, które powinno przez najbliższy rok mniej więcej zabezpieczyć nasz kapitał przed inflacją. Mija kilka miesięcy, a ty cały czas nie zrezygnowałeś i dajesz radę odkładać dalej? No to pora na poziom drugi, w którym masz na koncie od 2 do 10 tysięcy złotych, która to kwota jest w stanie wygenerować już naprawdę fajne kieszonkowe w ciągu roku. Jesteśmy coraz bardziej zabezpieczeni na wypadek jakichś nagłych wydatków, jak na przykład konieczność leczenia zębów czy popsuta pralka, i nie musimy pożyczać od rodziny czy kombinować w inny sposób. To moment, w którym możesz powiedzieć, że bierzesz finanse we własne ręce i poziom, w którym powinieneś nauczyć się już planować wydatki i rozsądnie wydawać pieniądze. Ja bym też zastanowił się nad tym, czy na pewno to, na co obecnie regularnie wydajesz pieniądze, jest Ci potrzebne do dobrego funkcjonowania. Mam tu na myśli słodycze, alkohol, papierosy, energetyki, milion subskrypcji na wszystkich platformach streamingowych i tak dalej. Mówię to o tym dlatego, że na mnie odcięcie się od tych rzeczy wpłynęło mocno pozytywnie, ale tutaj każdy sam musi podjąć jakieś rozsądne decyzje, no bo też nie można się pozbawić wszystkich przyjemności z życia, no nie o to chodzi. No dobra, jeśli nauczyłeś się odkładać i rozsądnie dysponować swoimi pieniędzmi i przekroczyłeś poziom 10 tysięcy złotych oszczędności, to witamy w poziomie trzecim. Tutaj widełki to 10 do 25 tysięcy złotych. Najprawdopodobniej masz już wyrobione nawyki, które są niezbędne, żeby wytrwać długoterminowo w drodze do FIRE. Odłożone i zainwestowane pieniądze generują już całkiem pokaźny zysk, który reinwestowany powoli zaczyna wywierać coraz większy wpływ na wielkość całego portfela. Tutaj trzeba uważać, bo przy takiej kwocie oszczędności może kusić, żeby wydać ją w całości na jakieś rzeczy typu komputer, konsola, telewizor, na które wcześniej po prostu niezbyt mogliśmy sobie pozwolić. No ale jak już weszliśmy na drogę do FIRE, to się jej trzymajmy. Poziom czwarty, od 25 do 50 tysięcy złotych. To etap, w którym powinniśmy już intensywnie uczyć się giełdy i mieć wybraną, rozpisaną i jasno zdefiniowaną strategię kupowania akcji. Na przykład inwestowanie pasywne czy inwestowanie dywidendowe. Kwota, którą uzbierałeś, pozwala stworzyć już nieźle zdywersyfikowany portfel, a w razie czego może posłużyć nawet jako część wkładu własnego przy kupnie mieszkania. Osiągnięcie tego poziomu przed 30 rokiem życia stawia Cię na naprawdę dobrej pozycji, żeby faktycznie osiągnąć w przyszłości dużo wcześniejszą emeryturę i czuć się dużo pewniej i swobodniej niż Twoi rówieśnicy, którzy żyją od wypłaty do wypłaty. Chociaż trzeba pamiętać, że to nie jest żaden wyścig i właściwie każdy wiek przedemerytalny będzie dobry, żeby zacząć.
Jeżeli spodobała Ci się ta nowa filozofia życiowa i jesteś zdeterminowany, żeby ją kontynuować, to polecam zainteresować się kontami IKE i IKZE. Nawet jeśli nie będziesz trzymał ich do końca, czyli do wieku emerytalnego, to i tak ich posiadanie opłaci się z powodu odroczonego podatku, który płacimy dopiero przy likwidacji takiego konta, no a wcześniej te pieniądze dla nas pracują. To trochę tak, jakbyś mógł zapłacić rachunek za prąd wynoszący 500 zł teraz lub na przykład za 10 lat, a przez te 10 lat dysponować sobie swobodnie tym kapitałem i trzymać go chociażby na koncie oszczędnościowym. No tutaj wybór jest prosty, ale <laughs> no to jest trochę takie uproszczenie, ale w skrócie no, korzystajcie z tej tarczy podatkowej na kontach emerytalnych ile się da, im szybciej zaczniecie, tym lepiej. Poziom piąty, od 50 do 100 tysięcy złotych. Zaczyna robić się coraz trudniej przeskakiwać do kolejnych etapów, ale z taką kwotą na koncie powinieneś czuć się w miarę pewnie, bo możesz najprawdopodobniej pozwolić sobie w razie czego na rok bez pracy. I masz pieniądze na wkład własny lub sfinansowanie startu własnego biznesu, jeśli kiedyś będziesz miał lub miała na to ochotę i możliwości. Kwoty z dywidend i odsetek zapewniają nam już jedną dodatkową średnią polską pensję rocznie, więc gratulacje, właśnie sam wypracowałeś sobie trzynastkę. Jeżeli doszedłeś tutaj, to masz już bardzo solidne podstawy i dużo większe bezpieczeństwo finansowe niż przeciętny Polak. Jeżeli zależy Ci na w miarę szybkim przeskakiwaniu do kolejnych poziomów, to dobrze byłoby dodatkowo pracować nad umiejętnościami, które mogą w przyszłości przynieść ewentualnie jakiś dodatkowy zysk. Chodzi mi o to, że dobrze jest się cały czas edukować, mimo że nigdy nie ma gwarancji, że ta konkretna wiedza zwiększy Twoje zarobki. Ale to działa bardziej na takiej zasadzie dawania sobie dodatkowych szans, które mogą, ale nie muszą się pojawić. Im więcej umiesz i wiesz, tym więcej drzwi stoi przed Tobą otworem i przy odrobinie szczęścia prędzej czy później to zmonetyzujesz. Na slajdzie poziomu piątego czerwonym kolorem zaznaczyłem wyrażenie procent składany, bo traktuję to w pewnym sensie jako jedno z najważniejszych i niezmiennych praw wszechświata. Jakby się dobrze zastanowić, to wszystko, co nas otacza, włącznie z nami samymi, powstało dzięki cichemu i zabójczo konsekwentnemu działaniu tego prawa. Jeżeli chodzi o powstawanie galaktyk i ewolucję, to w grę wchodziły oczywiście miliardy i miliony lat, ale na szczęście w naszej skali procent składany też zadziała i zauważyłem, że takiemu rozgarniętemu człowiekowi potrzeba jakichś 2 do 5 lat regularnej nauki, żeby zacząć czuć się w miarę pewnie i swobodnie w jakiejś dziedzinie. Nie inaczej jest z inwestycjami i tutaj zakładając, że jesteśmy takim przeciętnie zarabiającym człowiekiem, to procent składany zaczniemy coraz mocniej odczuwać po jakichś 4-5 latach inwestowania i z każdym kolejnym rokiem skala tego efektu będzie nas coraz bardziej zaskakiwać.
Trzeba po prostu przetrwać te pierwsze lata, kiedy procent składany jest jeszcze <laughs> dzieckiem i zaufać, że prędzej czy później się objawi i z właściwym dla siebie spokojem i konsekwencją będzie pracował na nasz majątek. Po czym poznać kogoś, kto właśnie odkrył na sobie działanie procentu składanego? Chociażby po wypowiedziach typu kurde, dlaczego nie zacząłem wcześniej? Podsumowując tę krótką dygresję, na postawione pytanie, kiedy zacząć odkładać i inwestować, odpowiedź będzie zawsze brzmiała teraz. Poziom szósty, od 100 tysięcy do 175 tysięcy złotych. No i przekroczyliśmy pierwsze i najtrudniejsze 100 tysięcy. Cytując komentarz z jednej z inwestycyjnych grup na Facebooku, który mi się właśnie wyświetlił. Munger w latach 90. stwierdził, że i tak najtrudniejsze jest zdobycie pierwszych 100 tysięcy dolarów kapitału. Do tego czasu, jeśli będzie trzeba, musisz wszędzie chodzić na nogach i kupować jedzenie z kuponami zniżkowymi, no a potem już możesz trochę zdjąć nogę z gazu. Myślę, że w polskich warunkach możemy w dużym uproszczeniu przyjąć faktycznie tę kwotę 100 tysięcy złotych. Co najlepsze, myślę, że do takiego poziomu jest w stanie dojść każdy przy odpowiednim samozaparciu i cierpliwości. Nawet jeśli pensja nie pozwala na odkładanie znaczących kwot, 100 tysięcy złotych jeszcze jest do uzbierania w jakimś dłuższym terminie. Od tego momentu niestety zacznie się robić coraz trudniej i przeskoczenie do kolejnych etapów będzie wymagało coraz więcej wysiłku. Wydaje mi się, że tutaj jest trochę kluczowy moment, bo osoby, które chcą iść dalej, muszą albo uzbroić się po prostu w cierpliwość i nadal spokojnie i powoli budować swój majątek, posiłkując się reinwestowaniem dywidend i odsetek, albo zacząć już aktywnie szukać możliwości podwyżki lub dodatkowych źródeł dochodu. Wydaje mi się, że to FIRE jest o tyle fajne, że właśnie na pewnym etapie życia bardzo motywuje do podejmowania różnych nowych aktywności i uczenia się ciekawych rzeczy, które mogą w przyszłości przynieść dodatkowy dochód. Oczywiście, jeżeli ktoś ma rodzinę i dzieci i chce sobie po prostu spokojnie żyć i odkładać bez poświęcania całego życia na pracę, to nadal ta filozofia jest oczywiście dla niego. Poziom siódmy, od 175 do 250 tysięcy złotych. Miej świadomość, że mając taką kwotę oszczędności, jesteś już pośród kilku procent najbardziej zamożnych pod tym względem Polaków. Dywidendy i odsetki generują już nawet do 3 średnich pensji, więc teoretycznie możemy zacząć już mówić o takim wakacyjnym FIRE, na zasadzie, że teoretycznie moglibyśmy nie pracować przez 2 miesiące w roku i nie odczulibyśmy tego jakoś mocno finansowo, zakładając, że zarabiamy około średniej polskiej pensji. Na tym poziomie efekt kuli śnieżnej zaczyna być już bardzo zauważalny i każdy kolejny rok trwania w naszym postanowieniu będzie miał ogromny wpływ na przyszłe kwoty dywidend, odsetek i całego zgromadzonego majątku. Poziom ósmy, od 250 tysięcy złotych do pół miliona. Dywidendy i odsetki wynoszą już tyle, ile rozporządzalny dochód przeciętnego Polaka, czyli jakieś 2250 złotych miesięcznie.
To jest teoretycznie moment, w którym skrajny minimalista już może zacząć myśleć o ograniczaniu pracy. Zaczynamy otrzymywać kwoty, które pozwoliłyby zapewne utrzymać się już w jakimś bardzo tanim kraju. Tutaj już zaczyna też nam mocno towarzyszyć uczucie wolności finansowej, bo faktycznie w razie jakiegoś kryzysu egzystencjonalnego możemy sobie pozwolić na niepracowanie nawet przez kilka lat. Przy takich kwotach w akcjach już na pewno nie musisz czuć się niewolnikiem swojej pracy i w razie jakichś problemów na spokojnie rozglądać się za czymś innym. Doszliśmy do etapu, którego przekroczenie we w miarę rozsądnym czasie wymaga już dużych pokładów cierpliwości i oszczędności. Poziom dziewiąty, od 500 tysięcy złotych do miliona. Jeżeli dysponujesz kapitałem z poziomu dziewiątego, to możesz śmiało powiedzieć, że jesteś profesjonalnym inwestorem, bo twoja długoletnia praca przynosi ci teraz co miesiąc średnią polską wypłatę. Dalsze reinwestowanie dywidend będzie miało już kolosalny wpływ na przyszłe zyski, bo reinwestujemy kwoty, które w większości z nas trudno jest oszczędzić w ciągu roku. Jeżeli pracujesz na etacie, to zdobywając dziewiąty poziom możesz teoretycznie pozwolić sobie na rzucenie wypowiedzenia w dowolnym momencie, bo twoje inwestycje dadzą ci mnóstwo czasu na szukanie nowej pracy. Jeżeli nie masz dużych potrzeb, to zysk z dywidend i odsetek powinien już powoli zacząć wystarczać na utrzymywanie się w Polsce. Poziom dziesiąty, od miliona do 2,5 miliona. Ostatni poziom w naszej grze FIRE. Jest to chwilowo ostatni poziom, bo dojście tu gwarantuje możliwość utrzymania się z samych odsetek w większości fajnych miejsc na ziemi. A więc jesteśmy teoretycznie u celu podróży. Oczywiście tutaj ta skądinąd przyjemna droga skończyć się nie musi. Dalej jeszcze jest coś, co Amerykanie nazywają fat FIRE, czyli takie tłuste FIRE, polegające na zebraniu kwoty, która będzie umożliwiała nam wcześniejszą emeryturę i życie w luksusie. Tutaj zgromadzone kwoty zależą już mocno od osobistych preferencji. Jeżeli nasza społeczność się rozwinie i będę widział za parę lat te same niki w komentarzach, to chętnie nagram odcinek o kolejnych poziomach. Może wielu osobom się to wyda niemożliwe, ale myślę, że przy odpowiednim podejściu każdy ze słuchających jest w stanie uzbierać ten milion złotych. Miejcie na przykład świadomość, że oszczędzając średnio 30 tysięcy złotych rocznie i inwestując je w instrumenty dające 5% stopy zwrotu, milion złotych uzbieramy po jakichś 19 latach. To nie jest chyba aż tak dużo, jak się wydaje, a nagroda w postaci tej względnej wolności finansowej i pewności siebie jest po prostu bezcenna. Ja mam też takie przemyślenie, że osoby traktujące to FIRE tak czysto matematycznie zapominają o czymś, co dla mnie jest w tym najważniejsze, czyli o motywacji do działania, jaką generuje widok rosnących wpływów z dywidend i świadomość, że każdy kolejny odłożony 1000 złotych będzie dla nas pracował już do końca życia. Daj znać, na jakim poziomie Ty jesteś, jaki jest cel Twojego inwestowania, kiedy i czy w ogóle zamierzasz przejść na emeryturę.
Jeżeli chodzi o mnie, to dla mnie ta wcześniejsza emerytura nie jest jakoś atrakcyjna, bo lubię robić różne rzeczy i pewnie nigdy nie przestanę pracować, ale po osiągnięciu odpowiedniej kwoty będę po prostu robił tylko to, na co mam ochotę. Natomiast niezależność finansowa jest czymś bezcennym, bo już mam okazję powoli doświadczać, ile to generuje pewności siebie, zadowolenia, że zbudowaliśmy coś własnymi rękami i takiego poczucia, o którym mówiłem w jednym z podcastów, że właśnie z każdego spotkania i z każdej relacji możemy w dowolnej chwili wyjść, bo nie jesteśmy po prostu od nikogo zależni. Na koniec wszystkim właśnie tego życzę. Zdobywajcie kolejne poziomy i chwalcie się tym w komentarzach. Mam nadzieję, że przyjemnie się słuchało tych moich prostych przemyśleń. Udanych inwestycji i do usłyszenia niebawem.